Jeden z członków rodziny, a konkretnie brat samego Pablo Escobara, zaskarżył Netflixa oraz starał się uzyskać pewnego rodzaju zadośćuczynienie za nieprawdziwe przekazywanie informacji o jego ukochanym bracie. Niestety jego działania nie przyniosły zamierzonych przez niego efektów. Aktor Wagner Moura wcielił się w rolę głównego bohatera. Na potrzeby tej produkcji zdecydował się nauczyć języka hiszpańskiego, który wcześniej nie był dla niego znany. Jego rola powiązana jest z wieloma aspektami. Przykładowo, mężczyzna zmuszony był do przybrania na wadze aż 20 kg, które dzieliły go od legendarnego Pablo Escobara. Słowo narkoł to skrót od hiszpańskiego słowa narkotrafikante, czyli przemytnik narkotyków. W serialu padają autentyczne dialogi wypowiadane przez Pablo Escobara. Było to możliwe dzięki udostępnionym przez policję materiałom z podsłuchów. Pogrzebie Escobara wzięło udział około 25 tysięcy osób, w tym wielu ubogich Kolumbijczyków, którym Escobar osobiście rozdawał pieniądze. Majątek Escobara osiągnął szczytową wartość szacowaną na 30 miliardów dolarów. Około 10% zarobków Escobara zostało utraconych z powodu zepsucia. Szczury prawdopodobnie zjadły większą część tych rachunków. Pablo Escobar najbardziej bał się ekstradycji. Bez względu na to, co się stanie, nie chciał spędzić ostatnich lat w amerykańskiej celi więziennej. Pomimo swoich przerażających interesów, Eskebar sfinansował wiele programów mających na celu pomoc ubogim mieszkańcom Kolumbii. Przekazywał pieniądze na kościoły i szpitale, tworzył programy żywnościowe, budował parki i stadiony piłkarskie, a także tworzył barioł. Eskebar był odpowiedzialny za zabicie około 4000 osób. W tym około 200 sędziów i 1000 policjantów, dziesiątki dziennikarzy i urzędników państwowych. W drugim sezonie serialu, w wielu scenach walk, używany jest izraelski karabin szturmowy Galil Ace. Nie byłoby to dziwne, gdyby nie fakt, że jest on produkowany dopiero od 2008 roku zaś akcja serialu toczy się znacznie wcześniej bo w latach 80. XX wieku. W całej produkcji możemy znaleźć realne fotografie prawdziwego szefa mafii, który około 30 lat temu budził postrach wśród wielu osób. Ukazywanie ich umożliwia widzom przeniesienie się, chociaż na moment w przeszłość i odczuwanie indywidualnego charakteru życia Escobara. W ósmym odcinku pierwszego sezonu Valeria Vélez przyjeżdża do Escobara w samochodzie BMW E39, co było niemożliwe, ponieważ produkcja tego modelu rozpoczęła się w 1995 roku. Natomiast wydarzenia w serialu wskazują na rok 1990. Prawdziwy syn przywódcy mafii narkotykowej nie należy do fanów tego przedsięwzięcia. Uważa on, że jego ojciec został ukazany w nieprawdziwym świetle i wiele faktów wygląda zupełnie inaczej niż wyglądały w rzeczywistości.